Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam na odcinek Tanio kontra Drogo, w którym porównamy sobie drogie kosmetyki do ich tańszych zamienników. I przyznam Wam szczerze, że części z tych produktów, mam tutaj na myśli te niskopółkowe, to są kosmetyki, których jeszcze nie znam, ale mam cichą nadzieję, że uda nam się odnaleźć w dzisiejszym odcinku jakiś tańszy zamiennik któregoś z drogich produktów, które Wam dzisiaj pokażę. Także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy! Makijaż zaczniemy oczywiście od bazy i w tej kategorii mam dwóch zawodników, oczywiście tańszy i droższy. Droższym jest baza ze Smashboxa, zielona, wyrównująca zaczerwienienia oraz jej tańszy odpowiednik, czyli baza Catrice No More Red. Jestem niesamowicie ciekawa, jak te bazy wypadną obok siebie. Jeśli chodzi o bazę ze Smashboxa, to ona już na samym starcie jest zielona. Jeśli chodzi o to, jak wyrównuje koloryt cery, to znam trochę lepsze bazy zielone, na przykład te z Inglota, tamta zdecydowanie lepiej radzi sobie z zaczerwienieniami, ale jeszcze ta baza ze Smashboxa, oprócz tego, że delikatnie wyrównuje koloryt cery, te zaczerwienienia, to jeszcze dodatkowo wypełnia lekko pory, jest taka silikonowa w odczuciu. Może widzę delikatnie subtelny zielony kolor, który tak naprawdę od razu wtapia się w odcień mojej karnacji i już ten zielonkawy, neutralizujący kolor po czasie nie jest zupełnie widoczny. I sprawdźmy teraz, jak to wypadnie w przypadku bazy Catrice. I jeśli chodzi o jej konsystencję, to również jest zielona. Zobaczymy, jak wypadnie na twarzy już po roztarciu. I tu mam wrażenie, że ona jest nieco bardziej zielona, ten pigment jest intensywniejszy i ta baza z Catrice wydaje się trochę bardziej treściwa w konsystencji, też wypełniająca, ale mniej śliska na pewno niż ta baza ze Smashboxa. No i też ma intensywniejszy kolor i ja to widzę zarówno tutaj na żywo, jak i w podglądzie. W każdym razie teraz przejdę do podkładu i w tej kategorii nie mam tutaj nic do porównania, ale to nawet dobrze, moi drodzy, ponieważ nałożę na twarz sprawdzony podkład i będę miała pewność, że w żaden sposób nie zaszkodziłam produktom, które będę dzisiaj nakładać na twarz, więc jeśli chodzi o podkład, to nałożę dzisiaj sprawdzony podkład z Affectu Cover Touch H D. Ja mam go w kolorze jeden i bardzo go lubię. Cudownie wygląda zarówno na zdjęciach, jak i na żywo. Naprawdę to jest taki tańszy odpowiednik Fenty Beauty, ale wygląda nawet lepiej. Ok, podkład nałożony i nie zauważyłam w trakcie aplikacji, żeby z którejś strony nakładało mi się go lepiej bądź gorzej. Przechodzę zatem do korektora i w tym przypadku również użyję sprawdzonego zawodnika, jakim jest korektor Hourglass. Niestety nie wiem, jaki to jest numer, bo jest tak nadrukowany, że zupełnie nie jestem w stanie tego rozczytać. E, w każdym razie jest to korektor z serii Cream Vanish. Także nałożę jego niewielką ilość pod oczami i na niedoskonałości, dlatego że za chwilę chciałabym Wam pokazać porównanie dwóch pudrów. Nie jeden z pudrów pod oczy będzie pudrem drogim, to będzie puder Laura Mercier Brightening Eye Powder, a z drugiej strony nałożę ten sprawdzony już przeze mnie puder z Paese i sprawdzimy, który z nich będzie pod oczami wyglądał lepiej. I to jest takie porównanie, które chciałam zrobić na takie własne, osobiste potrzeby, Ale stwierdziłam, że fajnie będzie podzielić się rezultatami również z Wami, także sprawdzimy razem, jak to wypada. Korektor pod oczami rozdystrybuowany, także mogę przejść do pudru pod oczy i zacznę od droższej wersji, czyli od pudru Laura Mercier. Nałożę go w niewielkiej ilości pod oczami puchatym pędzlem i muszę go nałożyć w takiej ilości, żeby było go wystarczająco dużo, aby utrwalił mi porządnie korektor pod oczami, ale również żeby nie przesadzić z ilością. Także powiedzmy, że jest to taka standardowa ilość, jaką zwykle nakładam pod oczy. I tak jak widzicie, ten puder wcale jakoś mocno nie wybiela przestrzeni pod okiem, może jednak dawać lekki flashback przy zdjęciu z flashem, o czym przekonamy się później, czy taki flashback będzie, czy nie, jak skończę makijaż i zrobię sobie zdjęcie. Następnie przechodzę do drugiej strony i pudru Paese, który skradł ostatnio moje serce i to jest Puff Cloud Under Eye Powder. On jest również biały, ale pod okiem wygląda neutralnie, czyli nie rozbiela przestrzeni pod okiem, ani nie daje efektu flashback. I przepięknie wygładza te okolice, zupełnie jej nie obciąża, no po prostu to jest puder cud, marzenie. I tutaj już w ogóle nie muszę przejmować się ilością, dlatego że on absolutnie nie wybiela. I bez względu na to, czy nałożę go więcej, czy mniej, nie muszę się bać, że będę miała pod oczami białe podkowy. Resztę twarzy przypudruję sprawdzonym pudrem z Anastazji w odcieniu Vanilla. Zbliżyłam Was od razu do siebie, dlatego że chciałabym przejść bezpośrednio do makijażu oczu i najpierw zajmiemy się brwiami. Tak jak widzicie, wypełniłam je wcześniej kredką i teraz czas je wyżelować. I w tej kategorii mam oczywiście dwie propozycje. Jedną z nich jest drogi, ale za to świetny żel do brwi Benefit twenty-four hour Brow Setter. On jest bezbarwny, bardzo, bardzo mocny, także mamy pełną kontrolę nad tym, jak ułożymy swoje włoski. To jest taki wręcz klej do brwi. A z drugiej strony nałożymy wcale nie żel z My Secret, bo niestety kiedy szukałam go na stronie Natury, to był wyprzedany. Spróbujemy wykorzystać żel do brwi marki Makeup Revolution w odcieniu Clear i to jest po prostu brow gel. I ja już go próbowałam wcześniej użyć, żeby sprawdzić, czy faktycznie ma jakkolwiek podobną konsystencję do tego żelu z Benefitu. I moim zdaniem był faktycznie bardzo podobny i mocno utrwalający włoski, ale dzisiaj chciałabym się o tym już w stu procentach przekonać, czy tak faktycznie jest, czy jednak coś mi się pomyliło. No póki co widzę, że faktycznie mam kontrolę nad tymi włoskami, ale jeśli chodzi o taką pełną trwałość, to będę ją w stanie ocenić tak naprawdę po kilku godzinach. Ok, także spokojnie możemy przejść do cieniowania powiek i w kategorii paletek cieni mam dwie propozycje. Pierwszą z nich, tą droższą, jest Naked Cherry z Urban Decay. Swojego czasu byłam zakochana w tej paletce za jej piękne różowo-brzoskwiniowo, właśnie wiśniowe tony.
A jej odpowiednikiem z niższej półki jest nowość Eveline Ruby Glamour, która nie dość, że łudząco przypomina paletkę z Urban Decay, to jeszcze ma przepiękny zapach, taki wręcz zniewalający. Mam nadzieję, że ma równie dobrą jakość cieni, o czym za chwilę się przekonamy. Poza kamerą zaaplikuję moją sprawdzoną bazę P. Louise i za chwilkę do Was wracam. I makijaż rozpocznę od matowego beżu z droższej paletki i ten beż jest taki lekko różowy. Także jeśli chodzi o moją karnację, to świetnie będzie się z nią zgrywał. I jest też faktycznie skubany świetnie napigmentowany. Zmiana pędzelka i przechodzę do drugiej paletki. Wykorzystam analogicznie matowy beż, który również w tym przypadku ma lekko różowy ton. Ta paleta pachnie tak intensywnie jakimiś takimi cukierkami, że naprawdę wow, nie mogę się skupić na malowaniu. Bardzo mi się to swoją drogą podoba, ale robię się głodna. No, powiem Wam, że ten beż też bardzo mi się podoba. Jest porządnie napigmentowany. Jest też dosyć aksamitny, nie wydaje się być suchy i pięknie sunie tutaj na przestrzeni pod łukiem brwiowym, jak i w wewnętrznej części mojej powieki. I przechodzę dalej już teraz do zdecydowanego odcienia z droższej paletki. To jest taki, tak jak widzicie, wiśniowy cień. To jest wiśnia, ale taka lekko złamana brązem, więc nadal nie wygląda na jakąś taką, wiecie, neonową. Spokojnie można ją nałożyć nawet na co dzień. Z drugiej strony aplikuję cień z paletki Eveline, ale taki, który ma być odpowiednikiem tego z Urban Decay. Już przy tym cieniu widzę pewną różnicę, tak jakby cień z Eveline jest trochę taki bardziej cienki w konsystencji, też słabiej napigmentowany. Osypuje się, tak jak widzicie, nieznacznie, ale jednak. I będę musiała go nabudować, żeby dojść do tego, co mam po lewej stronie. Jeśli chodzi o tonację tego cienia z Eveline, to wydaje mi się, że przejawia więcej takich rudawo-brązowych tonów niż cień z Urban Decay, ale z kolei gdybym nie wiedziała, że mam na powiekach zupełnie dwa inne cienie, to bym się nie zorientowała. Wykorzystam teraz ten brzoskwiniowy odcień i zaaplikuję go w wewnętrznej części ponad załamaniem. Pięknie się te cienie łączą, cudownie się z nimi pracuje i myślę, że nawet osoba, która nie ma zbyt dużego pojęcia o makijażu, da sobie z nimi świetnie radę. I lecimy dalej analogicznie. No i widzicie tę różnicę? Tutaj też zaczyna się ten cień osypywać. Nie miałam takiego problemu z droższą paletką. Co do łączenia się cieni, to jest podobnie jak w przypadku paletki Urban Decay, mimo tego, że cienie z Eveline są mniej aksamitne, bardziej suche. Pigmentacja jest nieco słabsza, ale da się ją nabudować. Przejdę od razu do błyskotek i wykorzystam ten brzoskwiniowy metaliczny, a właściwie chyba bardziej perłowy cień. Nie będę nakładać go na żaden N Y X Glitter Primer, postaram się przykleić go bezpośrednio do powieki, na której jest oczywiście baza P. Louise.
To jest fajny cień, taki idealny na co dzień. Też nie zrobimy sobie nim krzywdy i nie będzie wyglądał dziwnie przy żadnej okazji. I może Was, słuchajcie, zaskoczę, ale w paletce Eveline mamy również coś podobnego, także ten błyszczący brzoskwiniowy cień wyląduje teraz na moim prawym oku, a właściwie na prawej powiece. I widzę, że ten cień jest nieco bardziej metaliczny niż ten z Urban Decay. Tworzy taką lekką, metaliczną fakturę na powiece, przez co też mocniej odbija światło i chyba bardziej mi się podoba. No, powiem Wam, że jestem w szoku. Różnica, jeśli chodzi o te dwa cienie, jest diametralna, z korzyścią dla paletki Eveline. I kolejnym błyszczącym cieniem, którego użyję, jest ten już ciemniejszy, bardziej wiśniowy i nałożę go na łączenie matów z tą brzoskwinką. Pięknie się łączy, ale tak jak widzicie, ten błysk jest bardzo, bardzo subtelny. I przechodzę do paletki Eveline. W tym przypadku użyjemy, jak się możecie domyślić, tego cienia. I też mam wrażenie, że subtelnie mocniej się wybija niż cień z Urban Decay. I też ma bardziej metalizującą konsystencję. Powiem Wam, że te błyski sprawiły, że mam takie delikatne wrażenie, że ta tańsza strona wygląda lepiej i wygląda na droższą. <laughs> Co jest przedziwnym doświadczeniem, ale no naocznym. Widzicie to, nie da się tego ukryć. Dolną powiekę potraktuję cieniem pomiędzy brzoskwiniowym matowym a brzoskwiniowym błyszczącym. Niestety nie jestem w stanie teraz przeczytać jego nazwy. I teraz zauważyłam, że chyba nie znajdę odpowiednika tego cienia w tej drugiej paletce, a przynajmniej ten zamiennik nie będzie taki, wiecie, w stu procentach idealny. I w tańszej paletce mamy do czynienia z czymś nieco bardziej rudawo-brązowym. No powiem Wam, że te cienie wyglądają bardzo podobnie. Ten faktycznie jest nieco cieplejszy, ale znowu ta różnica nie jest na tyle duża, żeby coś była w stanie tutaj zmienić. I mam ochotę jeszcze delikatnie wzmocnić zewnętrzny kącik. Wykorzystam do tego ten najciemniejszy brąz o takim lekko wiśniowym tonie. Na dole też delikatnie wzmocnię. I z drugiej strony również wzmocnię zewnętrzny kącik brązem, tyle że ten w paletce Eveline ma mniej tych wiśniowych tonów, właściwie to jest taki raczej czysty brąz. Co do cienia Eveline na dolnej powiece, to nie miałam zupełnie żadnego problemu z jego przyklejeniem, mimo tego, że aplikowałam go na przypudrowany wcześniej korektor, także pigmentacja jest ok. Jeśli chodzi o ten ciemny brąz, no to skubany też się osypuje. Poza kamerą wytuszowałam rzęsy, przykleiłam sztuczne, ale niestety nie jestem w stanie powiedzieć Wam, jaki to model, a na dolną linię wodną zaaplikowałam brązową kredkę M A C Coffee, także tak prezentuje się ostatecznie makijaż oka. Później jeszcze nałożę coś rozświetlającego w wewnętrzne kąciki, ale będzie to prawdopodobnie już rozświetlacz, który będę nakładać na szczyty kości jarzmowych. Poza kamerą pozwoliłam sobie jeszcze lekko wykonturować twarz, bo w tej kategorii również nie mam niczego do porównania i wykorzystałam to trio, którego użyłam również w ostatnim odcinku, to jest Pupa Milano Sculpt Bronze Blush Jak się możecie domyślać, użyłam tych dwóch bronzerów, bo jeśli chodzi o róż, to już w tym przypadku mamy coś do porównania. I jeśli chodzi o droższą propozycję, to jest to róż Laura Mercier w odcieniu Chai. To jest przepiękny, matowy róż, idealny do ślubnych makijaży. To jest naprawdę kolor idealny i bardzo długo myślałam, że jest absolutnie unikatowy. Natomiast jakiś czas temu zauważyłam, że marka Pierre Rene ma coś bardzo podobnego w swoim asortymencie i jest to róż o numerze zero trzy. Prezentuje się tak. Czyż nie są podobne? Moim zdaniem ten jest może delikatnie cieplejszy, ale ostatecznie ten może również bardzo ciekawie wypadać na policzkach i mam silne przeczucie, że na policzkach będą wyglądały bardzo podobnie. Sprawdźmy to. I zaczynam oczywiście od różu Laura Mercier. Tak jak widzicie, jest bardzo subtelny, jest taką kontynuacją bronzera, jednocześnie delikatnie zaróżawia policzek. Przechodzimy do drugiego gagatka. Oczywiście wykorzystuję inny pędzelek. I tak jak myślałam, są bardzo podobne. I przyznam, że gdybym nie wiedziała, że mam na policzkach dwa różne róże, to nie zgadłabym. I czas na rozświetlacz. Ostatnio mam pewną fazę na rozświetlacze marki Nabla, a właściwie na te Skin Glazing. Pokazywałam Wam już taki w różowym odcieniu oraz taki bardzo jasny ozon, ale dzisiaj na policzki chciałabym zaaplikować nieco ciemniejszy kolor, czyli Amnestia, który wydaje mi się być bardzo podobny do nowości z Lovely Gold Goddess. To są dwa rozświetlacze, które wyglądają na swatchu bardzo podobnie, także przekonajmy się, który z nich jest lepszy, który ładniej odbija światło. Zaczynam oczywiście od tego z Nabli. Od razu zaznaczę, że ten w odcieniu Ozon bardziej pasuje do mojej karnacji, ale wydaje mi się, że ten też względnie dobrze się wtopi. Delikatnie mnie przyciemnia na szczytach kości jarzmowych, kiedy nie odbija się światło. Odrobinkę nałożę również w wewnętrznym kąciku oka. Przechodzę do rozświetlacza Lovely, który wydaje się być nieco chłodniejszy, bardziej beżowy, mniej złoty. O, i on ma zdecydowanie silniejszy blask. Znacznie nie przyciemnia, chociaż może trochę, kiedy nie odbija się od niego światło. Faktycznie jest w podglądzie widoczna pewna smuga. Po nosie widać, że jednak ten rozświetlacz Lovely jest silniejszy. Znacznie i mniej go potrzeba. I przechodzimy do ust. Tutaj również mam coś do porównania. Pierwszą, droższą propozycją jest pomadka Huda Beauty w odcieniu Interview. Prezentuje się w ten sposób i myślę, że będzie całkiem fajnie pasowała do dzisiejszego makijażu. A z kolei tańszą propozycją drogeryjną jest pomadka N Y Xa Lingerie Push Up w odcieniu Bedtime Flirt. Także najpierw zaaplikuję te z Hudy na połowę moich ust. Te pomadki z Hudy są bardzo delikatne i szybko się łamią, więc trzeba uważać. I one się łamią bez względu na temperaturę. Ja bardzo długo trzymałam swoje w lodówce, a wcale to nie pomogło.
Jest troszeczkę jaśniejsza i subtelniejsza w tonie. Nieco też bardziej brązowo-beżowa. Interview ma więcej takich pudrowo-różowych tonów. Także tak prezentuje się gotowy makijaż twarzy, ale pewnie część z Was zastanawia się, dlaczego przez cały odcinek siedzę w szlafroku. A to dlatego, że chcę użyć też rozświetlacza w płynie droższej i tańszej wersji. Jeśli chodzi o droższą wersję, to na pół ciała, właściwie na pół dekoltu zaaplikuję Fenty Beauty w odcieniu Who Needs Clothes, no właśnie. A z drugiej strony zaaplikuję nowość, jaką jest Lovely Gold Body Shimmer w odcieniu chyba uniwersalnym, bo ja nie widziałam innego koloru, a kupiłam go ostatnio w Rossmannie. Bardzo podobne opakowania, zobaczymy jednak jak z działaniem, czy dają podobny efekt, czy tak samo pięknie rozświetlają. Zacznę od tego Fenty Beauty i zaaplikuję niewielką ilość moją prawą ręką, odrobinę na dekolt, na ramię. To jest dosyć subtelne rozświetlenie, nie ma tutaj zbyt wielu tych drobin, kiedy porządnie rozsmarujemy produkt. I to jest tak naprawdę efekt takiej żelowej oliwki z drobinkami. I przechodzę do tańszego produktu, zaaplikuję go tym razem moją lewą ręką. Analogicznie. I on chyba daje więcej tego brązowego koloru. Ma znacznie więcej drobinek. Jest mniej tłusty, mniej taki oliwkowy. Bardziej zastygający pod palcami. Jedyne, co mi się nie podoba, to fakt, że ma sporo takiego dużego brokatu, bardzo jasnego, wręcz chyba srebrnego, co nie do końca podoba mi się, jeśli chodzi o rozświetlenie. Z tej strony jest Fenty Beauty, znacznie mniej widoczny, ale też subtelniejszy i ma drobiny właśnie w takim kolorze skóry. A tutaj mamy ten z Lovely. O dziwo w kamerze prezentuje się naprawdę ładnie, ale na żywo nie jestem do końca do tego efektu przekonana. Tak prezentuje się gotowy makijaż, także przyszedł czas na podsumowanie. I jeśli chodzi o bazy, te zielone, to moje pierwsze wrażenie jest takie, że jednak baza Catrice lepiej poradziła sobie po pierwsze z wyrównaniem zaczerwienień, mimo tego, że nadal one przebijały. To też bardziej przemawia do mnie konsystencja tej bazy, ponieważ jest nieco bardziej kremowa, lepiej wypełniająca pory. Także jeżeli przytrzyma mi podkład z mojej prawej strony lepiej, to będzie to hit. Jeśli chodzi o bazę ze Smashboxa, to jest taka cienka w konsystencji, słabo wygładzająca, dosyć śliska. E, także więcej będę w stanie Wam powiedzieć za kilka godzin. Jeśli chodzi o samo wyrównanie zaczerwienień, to jednak ta baza z Catrice poradziła sobie lepiej. Jeśli zaś chodzi o pudry pod oczy, to pozwólcie, że zdjęcie z flashem zrobię po nagraniu tego odcinka i podsumujemy sobie to, czy jakkolwiek któryś z tych pudrów wybiela przestrzeń pod okiem przy zdjęciu robionym z flashem. Dopiero na podsumowaniu trwałości, czyli za jakieś osiem godzin się Wam tutaj pokażę. Dla Was to będzie kilka chwil, także wytrzymacie. Póki co jednak bardziej podoba mi się puder Paese dlatego że jest niemal niewidoczny i w żaden sposób nie obciąża przestrzeni pod okiem. Też jej w żaden sposób nie wybiela, co jednak ma subtelnie miejsce w przypadku pudru Laura Mercier. Kiedy przesadzimy z ilością, to potrafi dosyć znacznie wybielić przestrzeń pod okiem. Jeśli chodzi o pudrę z Laury, to on ma też w sobie takie bardzo subtelne, delikatne, rozświetlające, odbijające światło drobinki. Ten z Paese tego nie posiada, jest raczej pudrem matującym. Dodatkowo też jest taki bardzo gładki w konsystencji, to przede wszystkim, tak jak już wspomniałam, nie obciąża przestrzeni pod okiem, nie wchodzi w załamania i nie obciąża ich, także te rozświetlające drobinki w tym pudrze to już by było za dużo, to jest zupełnie niepotrzebne. Także tyle, jeśli chodzi o pudry na ten moment. Przechodzimy do paletek cieni. Jeśli chodzi o cienie, to powiem Wam, że zaskoczył mnie ostateczny rezultat, ponieważ w pierwszej chwili miałam taką pewność wręcz, że wygra paletka Naked od Urban Decay, ponieważ jednak nieco lepiej pracuje mi się z matami z tej paletki, nie osypują się tak bardzo. Natomiast jeśli chodzi o paletkę Eveline, to zdecydowanie wygrywa pod kątem błyszczących cieni, ponieważ są mocniejsze, intensywniejsze i lepiej prezentują się na powiece, tak bardziej bogato. Nadal jeszcze pozostając po tej subtelnej stronie, także spokojnie można by w takim makijażu, może nie w tym konkretnie, ale z takim błyskiem wyjść na przykład do pracy, e, oczywiście cieniując oko nieco lżej. E, jeśli chodzi o same maty, to tak jak widzieliście, są bardziej suche, osypujące się, ale nadal dobrze napigmentowane, o czym świadczy na przykład zbudowanie cieni na dolnej powiece, z czym nie miałam zupełnie żadnego problemu. No, paletka jest łudząco podobna do tej z Urban Decay i jak mam tak wybierać, która z nich jest na ten moment lepsza, to chyba moje serce bardziej zabiło w stronę tej Eveline, dlatego że jest znacznie tańsza od Urban Decay. Błyski ma ładniejsze, no i generalnie w ostatecznym rozrachunku jednak bardziej bogato wygląda moje prawe oko. Jeśli chodzi o rozświetlacze prasowane, to chyba w tym przypadku mogę powiedzieć jednoznacznie, że bardziej podoba mi się rozświetlacz z Lovely, dlatego że jest mocniejszy, mniej było go trzeba, żeby zbudować odpowiednio intensywny efekt. Dla mnie te rozświetlacze są mimo wszystko trochę za ciemne, ale przy ciemniejszych karnacjach powinny się świetnie sprawdzać, dlatego że właśnie są w odcieniu skóry, trochę ciemniejszej niż moja oczywiście, i będą pięknie dopasowywać się do karnacji, przez co też nie będą takie nachalne, zbyt intensywne i dzięki też temu, że posiadają tę bazę kolorystyczną, nie będą Was po prostu rozjaśniać ani wybielać. Rozświetlacze w płynie, tak jak widzieliście, to zależy od tego, jaki efekt lubicie. Ja wolę ten nieco subtelniejszy, ale też bardzo ładnie, przynajmniej w kamerze, prezentował się ten rozświetlacz Lovely z większymi drobinkami brokatu. I ciężko tak naprawdę powiedzieć mi jednoznacznie, który z tych rozświetlaczy jest lepszy. Ten trochę bardziej zastyga, ten jest zawsze taki nieco tłusty i lepki, także podejrzewam, że latem, kiedy wyjdziemy na zewnątrz, no to jednak owady będą mniej przyklejać się właśnie do tego z Lovely, bo on ma taką suchą, zastygającą konsystencję. Jeśli chodzi o róże do policzków, to ja w tym przypadku nie widzę absolutnie żadnej różnicy, więc jednoznacznie chyba mogę stwierdzić, że lepiej zainwestować w ten Pierre Rene, dlatego że ma identyczny odcień.
a jest znacznie tańszy. Jeśli zaś chodzi o pomadki, to ja widzę pewną różnicę. Pomadka Huda Beauty jest troszeczkę chłodniejsza, ma więcej różowych tonów i jest też ciemniejsza, ale ciężko mi się zdecydować, który z tych kolorów bardziej pasuje do tego makijażu i po który chętniej bym sięgała. Chyba ostatecznie chętniej sięgałabym po ten z N Y Xa, dlatego że jest bardziej wyjściowy i na co dzień, i do mocniejszego makijażu. Tak naprawdę sprawdzi się w każdej sytuacji. Jeszcze jest cały w folii, mimo tego, że już miałam okazję go w przeszłości użyć. Dodatkowo ten N Y X ma taką delikatną właściwość chłodzącą, lekko powiększającą usta, no i też nie jest jakoś horrendalnie drogi, dlatego że jest to produkt drogeryjny. I mamy na ten moment godzinę czternastą trzynaście, także myślę, że spokojnie spotkamy się za osiem godzin z ostatecznym podsumowaniem, także poczekajcie chwilkę, zaraz wracam. Hejka kochani, wracam do Was z podsumowaniem trwałości makijażu. Mamy godzinę dwudziestą drugą pięćdziesiąt trzy, więc osiem godzin już minęło. I tak prezentuje się makijaż po tych właśnie kilku godzinach. Muszę przyznać, że makijaż oczu trzymał się bez zarzutu zarówno z prawej, jak i z lewej strony. Trochę w ciągu dnia łzawiło mi moje lewe oko i tutaj faktycznie cienie są nieco bardziej rozpuszczone, ale tak czy siak wygląda to nadal <laughs> bardzo dobrze i spokojnie mogłabym jeszcze przetrwać w tym makijażu oczu długie godziny. Pozwólcie tylko, że teraz zdejmę już sobie rzęsy, bo po prostu mam ich dość. Także przejdźmy do podsumowania reszty makijażu. Jeśli chodzi o podkład, to musiałam dzisiaj w trakcie dnia wyjść z domu i miałam na sobie nie tyle maskę, bo nie szłam do ludzi, tylko po prostu szalik na twarzy. No i faktycznie podkład poprzecierał mi się zarówno z lewej, jak i z prawej strony, także jakoś tak bardzo surowo bym tego nie oceniała. E, oceńmy centralną część twarzy, która nie miała raczej kontaktu z żadnymi materiałami. Jeśli chodzi o to, jak prezentuje się strefa policzka, to mam wrażenie, że jestem bardziej matowa i wygładzona po mojej lewej stronie, mimo wszystko, mimo tego, że zapowiadało się, że baza Catrice jest na tym polu lepsza. Co do brwi, to słuchajcie, mam wrażenie, że one są tak samo sztywne. Jeśli chodzi o moje wrażenia wizualne, to troszeczkę mam wrażenie, że moja prawa brew straciła na jakości, ale też trzeba wziąć pod uwagę, że ja na tę stronę mam ułożoną grzywkę, która cały czas mnie tutaj drażni, spada na oko i też wpływa troszeczkę na stan mojej brwi. Natomiast nadal mam poczucie takiej dosyć mocnej trwałości, zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Te brwi są tak jakby przyklejone wręcz do skóry. Także naprawdę mam silne wrażenie, że ten żel z Makeup Revolution daje radę i bardzo możliwe, że teraz wsadzę go sobie do kosmetyczki i będę używać zamiast tego żelu do brwi z Golden Rose, który ma trochę ciemny taki kolor palonej kawy i no, nie do końca mi się to podoba. Jeśli chodzi o usta, to tak prezentują się usta po całym dniu, po kilku różnych posiłkach. Jeden z nich był taki dosyć mocno tłusty.
Także, tak jak widzicie, ubytek jest bardzo podobny. One zjadły się w wewnętrznej części. Tutaj z zewnątrz tak naprawdę to się tylko lekko wytarło. I też na ten fakt, że nie widać tak bardzo zjedzenia pomadki z ust, zarówno jednej, jak i drugiej, wpływa fakt, że one po prostu mają kolor podobny do mojej czerwieni wargowej. Są troszeczkę bardziej beżowo-rude, natomiast no, jest to dosyć wszystko nadal podobne, więc ja widzę, że pomadka jest zjedzona, ale na przykład w podglądzie może to nie być aż tak widoczne, bo te kolory się tak jakby wyrównują i przenikają. Także to by było już wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Koniecznie dajcie znać, czy macie któryś z produktów, zarówno z wyższej, jak i z niższej półki, które dzisiaj testowałam i porównywałam. To tyle. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa!